To Kacper, to jest taki inny odcinek, nie widać, bo robimy, będziemy robić taki samolot, fajny samolot, nie szybowiec. Można powiedzieć, że strzałem. Chcieli mocno rzucić, to może poleci, nie wiem, mój leci. To musimy kartkę, taką małą karteczkę, yy, yy, podwójną taką, taką kartkę musicie mieć. Taką, że miała takie te. To składamy pierwsze, to, to składamy. Musi być równo. Musi być równo. Ja to już poczekajcie, bo ja to pierwszy raz robię. To mogę mieć jakieś problemy. Dobra. Jest. Potem robimy, otwieramy tę kartkę, zaginamy do tego, jak widzicie, zaginamy ten kraniec, od takiej, ten kraniec do tej linii. I tak samo drugim robimy. I to tak samo dobrze. Tak dobrze. Potem jak taki sam szybowiec ładny. Wiecie jaki to, to jest, jest fajne. Oj, sorry, bo mi się przechyliło. Przechyliło mi się, przepraszam. No. I musimy teraz tak zagiąć. Ale to jest już koniec. Ale nie. Musimy jeszcze raz tak. Musimy jeszcze raz tak. Co nam powstaje? Powstaje nam takie ładne skrzydło. O tak. O, o tak. Pokażę wam. Tutaj mi coś nie wyszło. O tu. Dobra. To patrzę się cały czas w kamerę, żeby coś mi się nie zmąciło. Nie w kamerę, tylko w telefon. Tak. W telefon. Potem znowu robimy z takim drugim. Takie jakby drugie takie skrzydło. I musimy to zagiąć.
Ale się zapytajcie, zapytacie, gdzie są te? Gdzie są skrzydła? Bez skrzydeł nie poleci. Poczekajcie, tylko bym sobie tu... No. I zaginamy pierwszy taki. Coś chyba nie wyjdzie. Spoko. Każdemu wszystko nie wychodzi nad youtuberom. Nie takim jak ja. Nie tak zwane. Akurat program to. Jak PewDiePie. I poczekajcie. Ma tam chodzi cały czas. To i tak to jest już. Zobaczymy, która jest. Pójdę. Jest. Jak zobaczycie, dwudziesta druga trzydzieści sześć. I może dzisiaj jeszcze, jeszcze stawię. Wszystko zrobię chyba dzisiaj. Przywitaj się, mamo. Nagrywam samolot.
Co ty, kotuś, nagrywasz?
Yy, teraz zaginamy ten kraniec dotąd, żeby się tak pasowało jak normalne samoloty. Tak, tak. I bierę. I wyszedł nam i wyszedł nam taki ładny samolot. Nie taki ładny. Ostre strasznie. Jak nie chcecie tych, tych zareagowanych, co tu jest. Ty, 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 się kot. No już choć biegnie po skrzydkę. Nie, nie daję. Jeszcze nie. No, to już na tyle. Moim samolotem żegnam się. Ładnie wygląda. Że te... Pa, cześć, nara.